Dzień dobry, nazywam się Magdalena Franciszczak, reprezentuję firmę D G A S A z Poznania. D G A to dynamicznie rozwijająca się grupa konsultingowo-inwestycyjna, która pod dewizą Wspieramy wielkich jutra kreuje przyszłość firm. Obecnie jesteśmy na rynku od trzydziestu lat, a od dwa tysiące czwartego roku jako spółka notowana na Giełdzie Papierów Wartościowych w Warszawie. Obecnie wspólnie z partnerem Sudeckim Instytutem Rozwoju Regionalnego realizujemy projekt Sukcesja w firmach rodzinnych. Odpowiadamy za realizację projektu na obszarze makroregionu piątego. Są to cztery województwa: wielkopolskie, zachodniopomorskie, dolnośląskie i lubuskie. Naszym zadaniem w ramach projektu jest pomoc firmie rodzinnej w sprecyzowaniu potrzeb oraz przygotowaniu najważniejszych punktów planu sukcesji. W ramach projektu oferujemy doradztwo w zakresie stworzenia strategii sukcesji. Firmy rodzinne do dyspozycji mają siedemdziesiąt pięć godzin doradztwa ekspertów z zakresu prawa, finansów, zarządzania oraz psycholog biznesu, stałą opiekę doradcy wiodącego, który między innymi przeprowadzi firmę rodzinną przez proces stworzenia strategii sukcesji, sesje doradcze z psychologiem biznesu mające przede wszystkim usprawnienie procesu komunikacji wewnątrz firmy. Zarówno miejsce, jak również termin poszczególnych spotkań w ramach doradztwa ustalany jest z firmą rodzinną indywidualnie. Więc jeśli prowadzisz lub pracujesz w firmie rodzinnej z sektora M S P, sukcesja jest ważna, ale dotąd nie miałeś na nią czasu. Zastanawiałeś się, jak ją przeprowadzić w Twojej firmie, od czego zacząć, jak się przygotować, jaki model zmiany pokoleniowej przyjąć. Zapraszamy serdecznie do kontaktu i do udziału w projekcie.